Jest i baner, jest i baner. To może tak dla odmiany dzisiaj zacząć od broni. Na banerze postacią już dość wysokie pity na start. No a weapon banner jest na zero. Także można się w ten sposób dzisiaj będzie zabawić. Jak przegram, to nie ma złego tego, co by na dobre nie wyszło, bo to będzie łuk albo na Jelankę, albo na Ventiego. Pity równe zero. Pierwsza dyszka. Dość dobre czwórki, ale ich za dużo bym nie chciał. Oczywiście mile widziany gość specjalny Mika, który mnie od wielu już patchy skutecznie unika. Dobrze, co tam dalej będzie? Ach, te czarne pola. Postać czy broń na początku, bo to jest zawsze nie wiadoma. I dlaczego to jest Lynette? Jeszcze przydzwoni. Trzy z rzędu? Um, Okej. To było ciekawe. To było ciekawe. Druga dyszka na ekranie. No to teraz już chyba szczęście wyczerpane na fiolety, czyżby? Oby nie. Jest brońka kolejna. Mam nadzieję, że mi nie wywali zaraz komunikat, że mam za dużo broni. Raczej nie powinno. dwadzieścia wiszy, cztery, cztery czwórki. trzydzieści w takim razie. Okej. Tylko teraz pytanie, co? To jest też ważne pytanie. No tak szybko broń. No brzmiałoby jak marzenie, nie? Ale energy. Chociaż jeszcze jest pięć kliknięć tutaj, nie? To zobaczymy. Okej? Ile czwórek? Co to się dzieje? Okej. Przegrana na trzydziestu to nie jest zła przegrana, bo to jest dobra informacja de facto dla mnie. Nie ma back to back, dużo czwórek, szybka przegrana. Kolejna czwórka? Ja nawet chyba nie mam co klikać przycisku skip w takim wypadku. No tu zaraz jakieś niespodzianki mogą być. Typu na przykład, nie wiem, Debel. A nie, bo Kodeks, Favonius. Kolejne dwie czwórki. Szkoda, że nie na tym banerze, gdzie bym chciał mieć Madame Farmazon. Kolejna dyszka. pięćdziesiąt łącznie, dwadzieścia teraz. I nie ma tutaj znowu złota. Oj, teraz przy... Nie no, dwa Favonius Lance. Znowu podwójna czwórka. sześćdziesiąt wishy na weapon banerze i tutaj nic nie ma. I kontynuuję.
Kolejna czwórka? Co to dzisiaj tyle czwórek? Jestem w szoku. No i Razor to oczywiście zwrot Wisha. Jako stara postać. No Mika mnie unika, nie? To ten rym będzie chyba nowym rymem na kanale powoli. Bo już naprawdę długo, długo go nie mam. A Jula na niego ciągle czeka, nie? I to nie na C zero, a na konstelację szóstą, co... Jak nie mam żadnej kopii, to zdobyć kolejne sześć może być jeszcze ciężej. Przydzwoniło. Przydzwoniło niestety. Jakaś postać w takim razie może teraz jeszcze, albo nic, pojedynczy. Zagubiłem się w liczeniu. To nie wiem ile. Ale jeszcze nie teraz. W każdym <laughs> razie złota nie ma. Od razu Favonius Warbow i jego refinement drugi. Dziwnie to wygląda, tak patrząc na to, jak ostatnio po jednym było. Ciągle teraz po dwa praktycznie. Zawsze to dodatkowe Star Glittery, których mam już ładną sumkę. Ta dyszka powinna być już tą dyszką, którą zobaczę kolor złoty, bo już tak przeczucie brałem. Ale proszę być grzecznym. A ja patrzę, co za złoto. To nie jest złote. Też nie jest złote. I teraz. I teraz. Teraz. No to co? Psi, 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 psi. Dobra, czołem kliknę. Zadziałało? Zadziałało. <laughs> Elegancko. Jest i brońka dla Xilonen. dziewięćdziesiąt wiszy mi ona kosztowała. Nie za dużo. Nie za dużo. To teraz mam już broń. To teraz samą Xilonen by jeszcze wypadało dropnąć, żeby mieć komu tą broń y, dać, y, czyż nie? Także pierwsza dyszka przy P T około czterdzieści pięćdziesiąt, coś takiego, także dość y, duże. Madame Faruzan, poproszę. Czwóreczka, oczywiście. Tutaj P T wysokie pewnie będzie, znając życie. Freminet to nie jest ten postać, którą chciałbym tutaj zobaczyć. Ta postać, którą chciałbym tutaj zobaczyć. Dużo pałek do debatowania. Czy będzie kolejna czwórka w dyszce na banerze z postaciami? Nie, pojedynczy Freminet. Okej, druga dyszka już bliżej złota, jeśli chodzi o P T, ale daleko, jeśli chodzi o moje szanse na bycie szczęśliwym w tej grze.
Jest Madame Farmazon, to z niej się mogę cieszyć. Madame Farmazon jak najbardziej przydatna do różnych testów, nie tylko do budowania metateamów z Wandererem czy innym Anemo D P S-em. Jest, elegancko. I kolejna dyszka, to już jeżeli nie będzie złota, to będzie przypał. Okej, nie ma przypału, jest złoto, tylko teraz jest jedno wielkie pytanie. Kto? To jest Gravesword. To nie jest złoto. Ani Faruzan. No nie chcą dzisiaj na wskazanie palca wyskoczyć, no. Teraz. Dobrze, czołem, jeszcze raz. Nawet nie czołem? Łokciem.
Hello, I'm Xilonen from the Children of Echoes. If you'd like me to forge some tools for you, just uh, let me know. But uh, I do have quite the backlog of commissions at the moment, so even if you submit a request now, it might be a while before I get to it.
Let's go. Let's go. To mi się podoba. O to chodzi. Czy ja nie, do, nie naruszyłem w ogóle dodatkowych primogemów? No dobra, wyzeruję się, bo tu czat jest smutny, że mi nic nie poleciało. Wyzeruję te dwadzieścia trzy. Niech wam będzie. Może coś się śmiesznego jeszcze tutaj dzisiaj wydarzy. Jak na życzenie, nie? Co, co tutaj? Może jeszcze jedna Faruzan? Nie tym razem chyba. Okej. Teraz trzy pojedyncze. Kto? Niestety jest to co? Yy, tutaj jaki kolorek? Elegancka, elegancki błękit. Jeszcze jeden wiszyk pojedynczy w takim razie i jest to też elegancki błękit. I ostatnia dyszka dzisiejszego pozytywnego wieczoru. I co to będzie? Jest to jakieś early? Nie jest to early, ale czy jest to Madame Faruzan? To jest bardzo dobre pytanie. Bardzo dużo niebieskich. Jest to pewnie pojedynczy four star. Jest to zwrot Wisha, tak zwany językiem y, graczy z, z dużym stażem. Muszę w końcu powiedzieć, że w przeciwieństwie do wishowania po Varesę, to to wishowanie było jak najbardziej udane.